Siema byki, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mam smutną wiadomość. Nie wiem, czy znacie pana Rysia, czyli Rysiu prowadził kanał na YouTube i no niestety w Paragwaju przytrafił mu się wypadek, po prostu został postrzelony. Są problemy z przetransportowaniem go do Kanady, gdzie wiadomo byłaby lepsza opieka medyczna. I tutaj chciałbym się do Was zwrócić z prośbą o pomoc, aby wpłacać po prostu na te konto, które udostępnię, czyli udostępnię filmik i tam będzie podane te konto w komentarzu, w opisie będzie podany ten link, gdzie można po prostu wpłacać pieniążki na tą fundację, czy nie wiem, jak to nazwać. Te pieniążki będą po prostu przekazane na przetransportowanie, bo jakieś tam problemy są. Nie wiem, dlaczego ambasada kanadyjska nie może sprowadzić pana Rysia do Kanady, gdzie wiadomo miałby lepszą opiekę. I no pan Rysiu jest w ciężkim stanie. Chyba stracił, z tego co mi wiadomo, dużo krwi. Coś, jakieś problemy z nogą, także no nie jest z nim najlepiej, a wiadomo w tym Paragwaju nie jest tam za dobrze. Także zwracam się tu do Was z prośbą, żeby po prostu wpłacać i jakoś panu Rysiu pomóc. Nie ukrywam, to też był człowiek, który też mnie wspierał. Nie znam go, nigdy go nie spotkałem osobiście. Nie mieliśmy okazji się poznać, ale zawsze tam od czasu do czasu pisaliśmy do siebie. Pan Rysiu też mnie wspierał na swoich filmikach. Także ja po prostu chciałbym tutaj jakoś mu pomóc i dlatego kieruję do Was te słowa, aby spróbować przynajmniej.